Cześć! Dzisiaj chciałem Wam pokazać coś naprawdę wyjątkowego. Całkowicie mechaniczną, niezwykłą zabawkę, która ma już sześćdziesiąt pięć lat, a może mieć nawet więcej. Jest to oto ten traktor. Jest to Lanz Bulldog z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Jest to niemiecki traktor, który z-, był produkowany od lat pięćdziesiątych albo sześćdziesiątych do lat siedemdziesiątych przez czeskie zakłady. Czesi starają się go produkować po dziś dzień w bardzo małym nakładzie. Jednakże dzisiaj tą zabawkę można kupić już tylko archiwalnie, ogólnie ciężko jest dostępna. I cena jej waha się różnie. Ostatnio ją widziałem za czterysta złotych. Ale nie przedłużając, jest to naprawdę ciekawa, mechaniczna zabawka. Jak widzicie, jest bardzo ładnie zrobiona. Ma części ruchome, ale to nie jest wszystko. Ma też prawdziwe gumowe opony i jest wykonana z naprawdę wielkim staraniem. Jak widzicie, metoda jej wykonania jest już bardzo stara. Takich zabawek już się nie produkuje i trudno mi nazwać ją zabawką, biorąc pod uwagę jej zaawansowanie. Ale najpierw zobaczmy jej osprzęt. Więc dos-, dostałem do niej tą fantastyczną przyczepę. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że osoba, która mi ją dała, mówiła, że od bardzo długiego czasu ta zabawka leżała na strychu. Nie leżała w Polsce, leżała w Niemczech za granicą. I ta osoba powiedziała mi, że nie ma pojęcia, skąd się tam wzięła. Po prostu dziadkowie prawdopodobnie ukrywali tą zabawkę przed własnymi dziećmi. Trzymali ją cały czas schowaną. Nie wie, nie wiedzieć czemu. Ogólnie jest to rzadko spotykany tego typu traktor. Widziałem już wiele traktorów, ale nie tak wykonanych. Późniejsze Covapy miały już jakieś napisy. Ten widać jest, jest wczesnym modelem i tylko jeden taki widziałem w internecie. Był na aukcji u nas w dwa tysiące osiemnastym i nigdzie indziej nie widziałem takiego modelu, który można kupić teraz albo wcześniej.
Także niewiele mogłem się akurat o nim dowiedzieć. Jedynie znam jego pochodzenie, a dokładnie coś, coś o tym modelu, jedyne co mogłem wiedzieć to to, że na aukcji istniał jeden taki model z dodatkami, które teraz widzicie, więc tutaj było wszystko, ale te dodatki znowu pochodziły od innego modelu. Tak czy inaczej, jak widzicie, wszystko jest tu świetnie wykonane. Dzisiaj nie dostaniemy modeli wykonanych z takim pietyzmem. Jak widać, to jest wszystko ręczna robota razem z tymi łańcuchami czy otwieraną i zamykaną klapą. Jak widzicie, dziadkowie bardzo starali się, by nikt się tą zabawką nie bawił. Jedyne to podczas transportu tutaj trochę już ze starości farba odeszła. Ale ogólnie wygląda to bardzo antycznie i starożytnie, jeśli chodzi o zabawki, ale jego najlepszą rzeczą jest, mam nadzieję, że do tego momentu wielu ludzi dotrwało, najlepszą rzeczą, jaką można, jaką może poszczycić się ta zabawka, jest to, że była nakręcana. Jednak ona ma prawdziwą, mechaniczną skrzynię biegów. Jak widzicie, to jest prawdziwa mechaniczna skrzynia biegów. Do tego ma też hamulec stopu. Ale to nie jest tylko i wyłącznie dla żartu. To wszystko działa. Spróbuję ją teraz w jakiś sposób ją nakręcić. Zaraz zobaczycie. Będę musiał do niej wydrukować kluczyk. To wtedy zobaczycie, jak ona chodzi. Spróbujmy ją nakręcić i w tym momencie patrzcie. Może to zadziała, widzicie? I naciskam hamulec ręczny i wszystko się zatrzymuje. Jak widzieliście, po zmianie biegów inaczej kręciły się koła. I teraz nie jestem w stanie ruszyć, dopóki nie zwolnię hamulca. Zobaczmy jeszcze raz.
Sam byłem bardzo zaskoczony, że takie zabawki kiedyś istniały, a teraz po prostu nic takiego nie ma. Żeby dzieciom już przybliżyć, jak działa mniej więcej skrzynia biegów. Jest to odwzorowana skrzynia biegów, co jest niesamowite. Zobaczmy jeszcze raz dla tych, którzy nie widzieli tego. Zaczynamy od trójki, jedynka, zero i coraz szybciej. Mam nadzieję, że teraz fokus złapie idealnie. Zobaczmy. Tak, jedynka, jeszcze szybciej. I zatrzymujemy ją hamulcem ręcznym. Tak jak widzieliście, jest to naprawdę ciekawa gratka dla każdego fana motoryzacji, szczególnie jeśli chodzi o te detale i to, jak działa. Oczywiście tutaj chyba jest zepsuty ten hak, bo oczywiście odpada, ale ta zabawka jest tak stara, że nie mogę mieć pretensji o to. To były ostatnie zabawki, które były tak solidne. Dzisiaj jest produkcja masowa i nic już nie przypomina czegoś takiego. Dzisiaj dzieciaki też mniej bawią się takimi rzeczami. A jak widzicie, jest to fajna rzecz. Gdybyście spotkali się kiedyś z taką zabawką, napiszcie mi, czy może znaliście taki podobny traktor, albo może wiecie coś więcej na temat tych traktorów. Bardzo chętnie bym się dowiedział, bo po to właściwie jest ten film, żeby nie tylko wam pokazać, ale żeby opowiedzieć historię tego fascynującego sprzętu, który za chwilę zobaczycie jeszcze dokładniej. A później pokażę wam, jak to działa z nakręcanym kluczykiem, ale to za jakiś czas.